Siema, pierdolnięci pasjonaci patelni. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić najzajebiściejszą jajecznicę w historii ludzkości. Taką, że po pierwszym kęsie jebnie cię w mózg jak debilny SMS od byłej o trzeciej w nocy. Bierzemy trzy jaja. Nie dwa, nie 17, trzy. Najlepiej takie z jajami, dosłownie. Ja mam tu Stefana, Grażynę i tego trzeciego, który zawsze się rozpierdala, zanim w ogóle zaczniemy. Rozbij jaja z klasą, ale jakbyś chciał im pokazać, kto tu kurwa rządzi. Jedno spadnie na podłogę? Chuj z tym. Działa dalej, nie płacz. Teraz mieszaj, ale nie jakieś pitu-pitu, tylko zapierdalaj trzeparką, jakbyś próbował ubić gniew na swoje życie w pianę szczęścia. Jaja mają wyglądać jak burza mózgów w psychiatryku. Patelnia, masło. Ile? Tyle, żeby wyglądało, jakbyś próbował utopić swoje problemy w tłuszczu. Rozpuść je, ale nie spal, bo jak ci się przypali, to nawet pies tego nie ruszy. Wjeżdżają jaja, smażymy. Ale nie odchodź teraz do kibla czy po piwo, bo zanim wrócisz, będziesz miał na patelni suchy dramat, a nie jajecznicę. Sól, pieprz. Jak trzeba, to syp tyle, żebyś poczuł, że żyjesz. Jak masz szczypiorek, to go siekaj, jakbyś był wkurwionym ninja. Albo nie, jak jesteś leniwy, to i tak wyjdzie spoko. Mieszaj, aż zrobi się taka kremowa, puszysta masa. Ale nie przesadź, bo wyjdzie ci gumowy placek z rozpaczy. Na talerz. Jak chcesz, to walnij trochę sera albo keczupem narysuj chuja. Nikt ci nie broni, to twoja jajecznica, twoje zasady. Smacznego, popaprańcu. W następnym odcinku nauczymy się, jak ugotować wodę tak, żeby nie spierdolić sobie dnia.